Wybierz tematykę, w której będziesz tworzyć treści. Bądź konkretny i na początku trzymaj się jednego tematu. Chcesz każdym kolejnym filmem trafić do każdego widza, do którego do tej pory dotarłeś. Następnie stwórz pięćdziesiąt pomysłów na filmy, wybierz trzydzieści najlepszych i do nich stwórz tytuły. Każdy musi budzić ciekawość, najlepiej być krótszy niż pięćdziesiąt znaków, maksymalnie sześćdziesiąt i być konkretny oraz zrozumiały dla dziesięciolatka. Zostaw je na czterdzieści osiem godzin, a następnie wybierz dziesięć najlepszych i zacznij tworzyć do nich scenariusze. Trzymaj się struktury I C E, Intro, Content, End. W intrze w pierwszych dwóch zdaniach potwierdź tytuł, następnie wymień trzy główne rzeczy, które widz obejrzy w filmie, ewentualnie przedstaw swój autorytet albo wytłumacz, dlaczego warto oglądać dany film. Na przykład mówiąc, co zmieni w życiu widza. Content to główna część filmu, podziel ją na segmenty, każdy zacznij od wyjaśnienia, co będzie się działo albo jaki problem rozwiążesz. Następnie pokaż drogę, którą ty lub widz musicie przebyć, a na koniec pokaż efekt twoich działań lub efekt uzyskany po zastosowaniu tego, czego, czego uczysz. Powtórz to tyle razy, ile jest segmentów. End, czyli zakończeniu, powiedz, dlaczego warto obejrzeć twój inny film i użyj ekranów końcowych, żeby do niego odesłać. Następnie ustaw kamerę i mikrofon, użyj światła słonecznego i nagraj swój pierwszy film. Potem otwórz program do montażu i dostosuj swój styl montażu do swojej grupy docelowej. Jeżeli nagrywasz dla młodzieży, coś takiego może być. Jeśli nagrywasz dla starszych, sugerowałbym coś bardziej spokojnego i powolnego. Po skończeniu montażu zostaw film na dwadzieścia cztery godziny, potem obejrzyj go i popraw niedociągnięcia i błędy. Wyrenderuj i zacznij uploadować na YouTubie. W tym czasie zrób miniaturę, powinna składać się z tła bohatera filmu, może to być oczywiście rzecz, ewentualnie tekstu nadającego kontekst i ewentualnego brandingu. Niczego kur... więcej. Na YouTube ustaw tytuł, miniaturę, możesz w opisie dodać parę zdań, o czym jest film i jeden, dwa, trzy linki do czegoś ważnego. Nie skupiaj się na słowach kluczowych czy też keywordach. Następnie opublikuj ten film, powtarzaj ten proces raz, dwa w tygodniu lub co dwa tygodnie. Brawo, zacząłeś prowadzić kanał. Pamiętaj, żeby z każdym kolejnym filmem coś ulepszać, może to być tytuł, miniatura, intro, scenariusz, prowadzenie, montaż i tak dalej. Dodatkowo, kiedy film z tego kanału pojawi się na twojej stronie głównej, kliknij na niego i obejrzyj, subskrypcja nie ma znaczenia. A jeżeli chcesz więcej wiedzy, zapisz się na trzydniowe darmowe warsztaty o YouTube, link tutaj lub sprawdź Akademię YouTube'a dwa zero. Oba linki w opisie filmu. Peace!